No siemka kochani, witam Was ponownie w dniu dzisiejszym. Dzisiaj już trzeci raz do Was gadam, kochani. <laughs> Jak zaczniecie wymiotować już moją osobą, to dajcie, kochani, znać, będę pojawiała się rzadziej, co byście tutaj torsji przeze mnie nie mieli. Ale słuchajcie, no musi tutaj, że tak powiem, schematowi dnia stać się zadość. No musiała wejść tygodniówka z osobna, bo tamta była taka trochę, wiecie, taka trochę do dupy. Natomiast my, kochani, teraz zajmujemy się sprawami tyczącymi się tego, co miało się tutaj dzisiaj zadziać na kanale, czyli co w tym tygodniu dobrego do Was zmierza i jakie jest dla Was ostrzeżenie. Słuchajcie, trzy możliwości do wyboru, no chociażby też właśnie z tego względu, że tych czytań było dzisiaj te tygodniówka i dniówka, słuchajcie, dla każdego znaku, więc robimy taki ukłon w kierunku osób, które lubią sobie sami wybrać grupę. Aczkolwiek, kochani, ja bym tak nadmieniła jeszcze, że gdzieś tutaj bardzo mocno jakby uczulam Was ku temu, że Wy nie musicie wybierać grupy, tylko możecie po prostu odsłuchać sobie wszystkich trzech czytań i dopasować sobie to, co Wam bardziej pasuje pod Wasze życie. Dlaczegoż to? Dlategoż to, moi drodzy, że na przykład na kanale jest taka Krysia, która, że tak powiem, może ma taką właśnie spontaniczną duszę jak ja i tutaj ma rozbiegany wzrok i ona nie wie, co ją ciągnie, a co nie ciągnie. I słuchajcie, czasami niefortunnie dobierzemy sobie taką grupę, ale jednocześnie potem się okazuje, że w sumie wybrałam trójkę, ale w jedynce się bardziej odnajduję. Więc takie osoby, kochani, które mają tego typu trudność, mogą odsłuchać sobie wszystkie trzy czytania i wziąć to, co pasuje do nich, tak? A tego, czego nie pasuje, po prostu odrzucić. Więc to jest jakby dowolność dla Was. Natomiast ja za chwileczkę zaczynam od zielonych kart, moi drodzy. Będą tutaj zielone, niebieskie i powiedzmy brązowe. I moi drodzy, zaczynamy czytanko. Przede wszystkim słuchajcie, to co ostrzeżenie jest tutaj kartą krzyżującą, natomiast to, co tutaj dobrego, o kurczę, do Was idzie. Słuchajcie, wyciągałam karty i tak naprawdę tylko położyłam je na stole do góry dnem i nawet, słuchajcie, nie spojrzałam, co tam jest. I jestem taka troszeczkę zaskoczona, słuchajcie, kartami dla jedynek. Słuchajcie, jeżeli byliście czymś ostatnio zmęczeni, obciążeni, w dużej depresji, w dużym zmęczeniu, w dużym trudzie, to może się tyczyć wszystkiego. To moglibyście być na przykład przemęczeni życiem, pracą czy czymkolwiek, nawet relacją, związkiem, jak najbardziej tak. Gdzieś tutaj, kochani, ostro w kość Wam coś mogło dać jedynki, bo tu widać dziewiątkę mieczy, a więc siedzimy, martwimy się, nic fajnego nas w życiu nie czeka, nic nie mamy fajnego, nie czujemy szczęścia, nie czujemy się komfortowo. Bardzo mocno nas tutaj coś dociąża, bo 10 buław mówi, że w pocie czoła znosimy wszystko, ale nie jest nam komfortowo.
Słuchajcie, no gdyby to chodziło o pracę, no to może tak być, że jesteśmy przepracowani i po prostu zwyczajnie obciążeni czymś i to samo rzutuje na nasz nastrój, czyli tutaj na kartę pierwszą, która bardzo mocno pokazuje, że jesteśmy w depresji, smutku, nie wiem, nic nam się nie chce, nie jesteśmy w stanie czegokolwiek się cieszyć, bo jesteśmy przemęczeni. <clears throat> Jeżeli chodziłoby o relacje, związki, moi drodzy, to też może być, tutaj może być nawet jedno i drugie, i praca zawodowa, która bardzo nas męczy, ale też jednocześnie, słuchajcie, wracamy do domu, czy też do relacji, do związku, który też nie przynosi tutaj jedynkom komfortu, tak? Bo jak najbardziej tak może być. I tak naprawdę stwierdzacie, że całe wasze życie, czy pod kątem zawodowym, czy pod kątem relacyjnym na przykład, no nie jest tutaj powodem do fanfarów, tak? Nie jest tutaj powodem do tego, że na przykład po ciężkiej pracy wracacie do domu, w ramiona swoich ukochanych i tam, wiecie, ładujecie te akumulatory, bo ja tu widzę nieładowanie akumulatorów skądkolwiek. Więc mam takie wrażenie, że jedynki wy tak naprawdę bardzo mocno i z takim strudzeniem wielkim poruszałyście się ostatnio tutaj gdzieś po waszym życiu i ten ciężar, <coughs> przepraszam, jakikolwiek życiowy na sobie dźwigałyście. Powiedziałabym, że mogły tutaj również nastąpić takie sytuacje, gdzie, bo ten ogień się tutaj pokazuje, tak? Takie wiecie, jakby wiele spraw do załatwienia, szybciej, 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 bo już jest coś, słuchajcie, na cito, już na teraz. No i tak wy się tym wszystkim przejmujecie, czy zdążycie, czy obrobicie się z tym wszystkim, te zmęczenie, ten ciężar, wszystko to mogło was tutaj bardzo mocno, kochani, poruszać. I tak jak powiedziałam, nie wiem, czy tutaj również w relacjach, w związkach układało się przez to wszystko dobrze. Ja mam wrażenie, że nie. Może właśnie dlatego, że druga strona też widziała, że no nie może się do was ani zbliżyć, ani nic z wami zrobić, albo po prostu zwyczajnie wy w tym wyczerpaniu nie mieliście siły nawet wręcz, powiedziałabym tutaj, na jakąkolwiek miłość. No i tym samym, moi drodzy, mogło być krucho tutaj, krucho na wielu płaszczyznach. Ale słuchajcie, dobre w tym wszystkim jest to, bo my czytamy, co dobrego idzie, nie? Koniec z tym, to odchodzi. Idziecie w kierunku czegoś szczęśliwego. Więc, moi drodzy, co by dla jedynek nie oznaczały te dwie pierwsze karty? Ciężar, trud, depresja, smutek, brak szczęścia w życiu, to to odchodzi, bo ósemka kielichowa mówi, odchodzę z tego, zostawiam to, no, zostawiam to, tak? Zostawiam to wszystko, bądź też być może jakiś los czy sytuacja dopomaga temu wszystkiemu, ale wy to zostawiacie i stwierdzacie, nie, dość, mnie to nie cieszy, ja chcę od życia zupełnie innej jakości tego życia, idę po dziewiąty, po dziesiąty kielich. Tutaj jest karta odejścia, tutaj już odwracamy się napięcie i mówimy dosyć, basta, koniec. Słuchajcie, no jedni, jeżeli chodziłoby tutaj o sprawy takie, bym powiedziała, emocjonalne, a z całą pewnością tyczy się to emocji, bo okej, my tutaj mamy działanie, czyli trud, wyczerpanie fizyczne, tutaj mamy myślenie, które nie daje nam spokoju, już mamy czegoś dosyć, ale słuchajcie, w tych emocjach jest również taki proces, gdzie te karty mogą pokazywać, że jesteśmy oddaleni od siebie, albo że być może relacja, związek nie przynosi tutaj zadowalających efektów. No i jedynki stwierdzają, że mają tego dosyć, tak, zwyczajnie. Może nie miały odwagi w pewien sposób zostawić czegoś, ale ja mam wrażenie, że kochani, w tym tygodniu po prostu zwyczajnie coś obróci się albo skieruje Was w zupełnie inną ścieżkę, umożliwiając Wam zostawienie tego, co tutaj jest, tego, co tutaj nie daje szczęścia jedynkom. I idziecie po więcej. Zostawiacie coś, idziecie po więcej. Albo osoba, która Was tutaj zadręcza, zamęcza i krzywdzi, zostawia Was i sobie idzie, ale ku Waszemu dobru, tak? Bo Wy tutaj nie musicie wówczas z tą osobą się męczyć. No. A jakie jest ostrzeżenie? Nie dajcie się zwieść, nie dajcie się wrąbać, moje drogie jedynki, w jakieś iluzje, bo ja tutaj widzę, że ktoś próbuje Wam zrobić mętlik w głowie, ktoś próbuje Wam nawciskać różnego rodzaju głupot, ktoś próbuje stworzyć zamęt w Waszym życiu, a karta ostrzeżenia mówi, nie dajcie sobie tego zamętu w życiu zrobić. Tak? Nie róbcie, znaczy może inaczej, bo mam poczucie, że jest ktoś, kto po prostu, tutaj zobaczcie, tutaj postać, nie wiem, czy to widzicie, nie chcę mi się karty podnosić, <laughs> ale dobra, tutaj postać łapie się za głowę, tak jakby mówiła, mam dosyć, mam dosyć, już nie wiem, co mam sądzić, już nie wiem, co mam myśleć, już kurczę, coś tam, coś tam. A tutaj właśnie jest pokazana karta zamętu w głowie. Właśnie takiej sytuacji, w której mam mętlik emocjonalny, mętlik myślowy, słuchajcie, mętlik, który nie pozwala mi tego ciężaru zostawić i sobie pójść. Natomiast, i to jest ostrzeżenie, nie pozwólcie, żeby ktoś Wam ten mętlik dalej robił. Dokonajcie wyboru. Tutaj jest wybór zrobiony. Tutaj ktoś odważnie, słuchajcie, mówi, mam dosyć, odchodzę, idę sobie. A tu jest ostrzeżenie, żeby nie daj Bóg, bo ktoś może będzie chciał Was zatrzymać, tak? No bo czerpie tu jakieś korzyści z Was. Natomiast może ktoś będzie chciał Was zatrzymać i właśnie zrobić Wam ten mętlik w głowie, żebyście nie wiedzieli, co Wy macie zrobić. Czy pójść, czy zostać, czy to, czy to, czy to, bo to jest taka karta wybierz, tak? Ale mam mętlik w głowie, więc nie dajcie sobie tego mętliku w głowie zrobić, drogie jedynki. Piękny przekaz. Słuchajcie, super. Mnie najbardziej cieszy ta karta. Co u dwójek? Co u dwójek dobrego, kochani, idzie w tym tygodniu do Was. Słuchajcie, spełnienie życzeń, spełnienie marzeń i słuchajcie, co jest bardzo tutaj mocno ciekawe, mam dwie kobiety, to znaczy dwie karty osobowe, to mam na myśli, dwie królowe się tutaj Wam zarysowały. Jedna to jest piękna, olśniewająca, namiętnościowa, seksualna, działająca, pełna energii, dostrzeżona, zakomplementowana i tak dalej, i tak dalej. A druga zakochana dosłownie w dechę, tak? Bo to jest karta, wiecie, buławowa, to jest karta kielichowa. Mam wrażenie, że wszelkie potrzeby dwójek od strony zauważenia, bycia tą jedyną, czy jedynym oczywiście, dążeniem do jakiegoś celu, który może się zrealizować pod kątem namiętności, seksualności, jak i również spraw emocjonalnych, czyli typowo nie tylko, wiecie, seks, ale również miłość, są tutaj zaspokojone.
W tym tygodniu, kochani, może naprawdę coś się wydarzyć, co postawi Was dwójki na nogi, co umocni Waszą pozycję. Bo słuchajcie, Królowa Kielichowa, która może kochać i otworzyć swoje serce na drugą osobę, może cieszyć się miłością, to raz, ale tu druga karta pokazuje Was pełnych energii, pokazuje Was osobami, które czują się lepiej. Poczekajcie, tylko sobie wezmę łyka kawy. Czują się lepiej, dlatego że gdzieś tutaj jakaś energia bardzo mocno zasilająca Was przychodzi. Słuchajcie, wiodąca karta pokazuje ten proces spełnienia życzeń i marzeń tutaj. Być może jakieś sprawy w tym tygodniu toczą się na Waszą korzyść, dwójki, tak? I to bardzo dobrze, bo czasami my manifestujemy coś. Pamiętajcie, będziemy sobie teraz 25 robić tą manifestację, taką ogólną tutaj na YouTube, ale też możecie prywatnie się zgłaszać, żeby zapalić Wam te świeczuszki intencyjne. Czy też zrobić jakieś prywatne ryty, tak? To tak na marginesie. Dobra. Spełniają się Wasze życzenia, marzenia, może coś manifestowałyście, może czegoś bardzo pragnęłyście, może chciałyście tutaj, żeby coś zaczęło lśnić w Waszym życiu. No to zaczyna, tak? Bo słuchajcie, ja w ogóle tutaj, jak zobaczyłam tą pierwszą kartę, mówię gwiazda, no to mówię po cholerę te dwie następne teoretycznie, <laughs> bo ten tydzień, to dobro, co Wam przynosi, to właśnie ten proces, w którym zaczynacie błyszczeć, być na świeczniku, być doceniane. Tak jak powiedziałabym, ktoś może tutaj o Was bardzo mocno zadbać od strony namiętności, jak i od strony miłości. Tutaj naprawdę otwierają się, kochani, przed Wami nowe możliwości. Tak jakby tutaj w tym tygodniu przeznaczenie robiło jakąś swoją robotę, słuchajcie. I to bardzo mocno tutaj jest zaznaczone. Jeżeli, słuchajcie, ktoś nie wiedział, co ma robić, nie miał takiego, bym powiedziała, dobrego konceptu na coś, to to jest karta olśnienia. To jest taka karta przebłysku umysłowego. Ja już teraz wiem, co robić, ja już teraz mogę wytyczyć sobie cel i ja czuję, że to się wszystko porealizuje. Bądź co bądź kończycie tutaj taką sytuacją, która pokazuje, że możecie pójść i podążać za głosem pragnień i serca. W tym tygodniu mam pragnienie, mogę za tym podążać, czuję, że mam więcej mocy do tego, ale jednocześnie też podążam za głosem serca, bo wiem o tym, bo wiem, w którą stronę iść, tak? Serce mnie tutaj ciągnie, więc sprawy miłosne, związkowe mogą tutaj, moi drodzy, naprawdę u dwójek być kluczowe w tym tygodniu. A jakie jest ostrzeżenie? Na co macie uważać? Słuchajcie, tutaj jest karta budowy czegoś i to jest taka sytuacja, że okej, tutaj coś może tyczyć się związku miłości. Tutaj może zwróćcie uwagę, kochani, na czyjąś współpracę, waszą z kimś, bo może taka sytuacja być, budowanie czegoś, praca, nowe projekty, tutaj gdzieś No dobra, coś od strony zawodowej. Może tutaj jakaś sytuacja płynąć. Może też być ostrzeżenie przed tym, zwróć uwagę, na co wydajesz pieniądze, w co Ty tutaj chcesz inwestować. To też jest, słuchajcie, dosyć ważne, bo to są jednak mimo wszystko monety. Ja zaraz coś powiem odnośnie tych relacji, związków, ale najpierw od tej strony zawodowej. Czyli zwróćcie uwagę na osoby, z którymi pracujecie na co dzień, czy ta współpraca oby na pewno jest dla Was komfortowa, dobra. To tak na marginesie. Czy to nie jest tak, że jedna strona coś robi, a druga tylko patrzy? I to też może się, kochani, tyczyć relacji, związku, że tutaj być może, słuchajcie, dajcie też drugiej stronie popracować nad relacją. Bo ja wiem, że Wy w tym całym swojej euforii, która tutaj jest, możecie, kochani, no nie wiem, o dobra, super, to ja teraz tutaj polecę, wszystko sama zrobię i w ogóle. Nie, tutaj nie ma być tak, że jedna osoba pracuje nad relacją, związkiem chociażby, a druga stoi i patrzy. Ja mam takie wrażenie, że ostrzeżeniem dla Was jest to, nie rób wszystkiego sam, sam, sama, tak? Weźcie się tutaj za jakąś obopólną pracę, bo ta karta mówi o współpracy, a nie o pracy jednej osoby. Czyli niech się zaangażuje też druga strona. Na tej zasadzie, że nawet wręcz, chociażby Wam tam, wiecie, korciło Was, dobra, to ja pojadę, ja załatwię, ja zrobię, to tutaj właśnie ostrzeżenie jest takie, nie rób czegoś sam albo sama. Pozwól również na to, żeby druga strona mogła się w to zaangażować. Tak bym to powiedziała. Tak samo w pracy zawodowej, tak? Tutaj gdzieś zwróćcie właśnie uwagę na współpracowników, osoby, z którymi gdzieś robicie coś wspólnie, bo tutaj faktycznie widać, że może taka sytuacja być, że trzeba zwrócić uwagę na takie osoby, tak? Dobra, a co u trójek dobrego w tym tygodniu? Słuchajcie, gardło mi siądzie, no normalnie gardło mi siądzie, jeszcze muszę zmontować filmik dla Was. Co dobrego idzie? Matko, Wy macie same trzy arkana wielkie, kochani. A co jest na tym? Dobra, to już nie jest arkan wielki. Zaraz do tego dojdziemy. Do tej karty oczywiście ostrzeżenia. Słuchajcie, to co do Was dobrego idzie w tym tygodniu, to jest duża szansa na to, żebyście rozpoczęli całkowicie nowe życie. Całkowicie, żebyście pozbyły się pewnego rodzaju lęku i strachu, odeszły z czegoś toksycznego i mogły rozpocząć coś nowego, trójki. Tak to trochę wygląda. Słuchajcie, tutaj mamy kartę nowego początku. Jest karta głupca, jest nowa droga, nowe możliwości, nowe życie, nowe relacje. Słuchajcie, nie będę nawet wymieniać, bo u każdego z Was oczywiście tu może chodzić o zupełnie różną sytuację. To może być nowa praca, słuchajcie, nie wiem, przeprowadzka, zrobienie ruchu jakiegoś w jakimś pewnym tam zakresie, na przykład planów, czy inwestycji, czy czegokolwiek. Więc to może być wszystko, ale słuchajcie, jest przed Wami nowy początek, jest przed Wami nowe życie.
Możecie rozpocząć wszystko na nowo. Karta sądu mówi o tym, żeby tutaj gdzieś przy tym diable i tak dalej, i tak dalej, kochani, gdzieś ostatecznie się rozmówić, ostatecznie podjąć jakieś pewne decyzje i przede wszystkim przestać się bać. Macie szansę odrodzić się i wyjść z czegoś toksycznego bardzo mocno. Mam takie poczucie, kochani, że wy trójki jesteście gdzieś osadzeni w czymś, co wam nie służy. Jesteście osadzeni w lęku, w strachu. Jesteście być może osadzeni w czymś, co was zatruwa od środka. Co niektórzy mogą być w jakiejś takiej sytuacji, boję się, lękam się, nie wiem, mam poczucie, że sobie nie poradzę, że nie dźwignę tematu na przykład, co niektórzy mogą być wręcz w toksycznych relacjach, czyli w takich relacjach na przykład, gdzie, słuchajcie, nie ma tam ani szczęścia, ani miłości, ani kompletnie nic i tak naprawdę marnujemy czas. Tylko że my się boimy tej ostatecznej decyzji podjąć, tak? O tym nowym początku, o całkowicie nowej drodze. Ale ja mam takie wrażenie tutaj trójki, że u Was to jest taki obraz sytuacji, który pokazuje, że to dobre, co do Ciebie idzie, to, że ta szansa na nową drogę się tutaj porealizuje. Mam takie wrażenie, że przy tym sądzie Wy przestaniecie się tego bać. Ja nie wiem, czy Wy ten ruch zrobicie, czy w tym tygodniu, co niektórzy z Was zdecydują się, dobra, wchodzę w to, mam to gdzieś. Ale mam wrażenie, że przestaniecie bać się nowej drogi, że podejmiecie ostateczne decyzje, nie będę się bała, podejmę ostatecznie decyzję, nie będę żyła w czymś toksycznym. Mam takie wrażenie. Tutaj po prostu zapadają jakieś, kochani, konkretne decyzje, które umożliwią Wam całkowicie inną jakość życia. Nazwałabym to tak. Jakby co niektórzy wręcz wychodzili z klatek. Jakby co niektórzy wręcz wychodzili właśnie z takiej, bym powiedziała, obsesyjnego lęku, z toksycznych sytuacji, z więzień, z jakichś takich sytuacji manipulacyjnych bardzo mocno. Słuchajcie, może byliście manipulowani i teraz gdzieś w tym sądzie możecie się odrodzić. Ja wiem, że tutaj ciągniecie za sobą smugę krwi. To jest jakaś taka sytuacja, że wychodzicie z czegoś mocno poturbowani, ale moi drodzy, stwierdzacie, ja się już nie będę bać, ja wchodzę na nową ścieżkę. Słuchajcie, macie mocne czytanie, naprawdę bardzo mocno. Trójki, jeżeli ktoś tutaj się odnajdzie w tym czytaniu, koniecznie dajcie znać, co w tym tygodniu się u Was wydarzy, bo przyznam szczerze, że tutaj są mocno uderzające sytuacje. Ale szukamy w tych kartach dobra. Przestaję się bać, przestaję się lękać, tak? Podejmuję ostateczne decyzje, rozpoczynam nowe życie. To jest przekaz do Was. A jakie jest ostrzeżenie? No właśnie, nie stójcie na rozdrożu, nie bójcie się podjąć decyzji. Słuchajcie, karta bardzo pięknie dopełniająca to, co powiedziałam, bo dwójka buław pokazuje Was na rozdrożu. Może stoicie pomiędzy, słuchajcie, życiem, które macie, niestety toksycznym, a stoicie przed życiem. Zwróćcie uwagę, ja stoję tutaj przed diabłem i przed nową drogą. Jedna z moich dróg to jest nowa, całkowicie nowa droga, tak? Druga z moich dróg to jest droga, w której niestety żyję w lęku, strachu, niepewności i w toksyczności. I ja teraz stoję sobie tu i muszę podjąć ostateczną decyzję.
Tak? Bo to jest sąd ostateczny. Weź w końcu z tym zrób porządek. No i ta karta jako ostrzeżenie mówi, żeby wybrać mądrze. Żeby przede wszystkim, słuchajcie, nie pakować się ponownie w łapy diabła. Żeby w pewien sposób przede wszystkim podjąć tą decyzję i nie stać na rozdrożu. Takie stanie na rozdrożu niestety, kochani, Wam tylko no nie będzie sprzyjało, bo jeżeli ścieżka tutaj w prawą stronę idzie w kierunku naszego diabła, to Wy każdego dnia, każdą godzinę będziecie no w dużej mierze, kochani, dostawać po tyłku i cierpieć. Czas już wreszcie, ostateczna decyzja, sąd ostateczny, czas już wreszcie z tej toksycznej sytuacji wyjść. Taki macie, kochani, przekaz. Trójki dajcie znać. To na pewno nie będzie do wszystkich. Być może, słuchajcie, w tych albo w tych sytuacjach się bardziej odnajdujecie, ale dajcie znać, jeżeli ktoś się w tym odnajduje i kiedy Wy tutaj na tym rozdrożu mi stoicie. Jeśli coś takiego macie, zapraszam 25 na, słuchajcie, manifestację, która ma tutaj w pewien sposób przyciągnąć do Was logikę myślenia, przyciągnąć szczęście, przyciągnąć dobre miłości, moi drodzy, wyzwolić się również, kochani, z jakichś negatywnych rzeczy, toksycznych rzeczy, żeby faktycznie pójść już w tym kierunku tej nowej drogi. Dobra, trójeczki, będę czekała tutaj za Waszymi informacjami. No moje drogie, wszystkie znaki tutaj, które się spotkały, wszystkie osóbki najcudowniejsze z magicznej oczywiście, cudowne, piękne, wspaniałe i och, ach, ech. Wy wszystkie oczywiście dajcie znać, w którym z tych czytań się odnaleźliście, jak te karty czujecie. No będę dla Was, będę olbrzymio wdzięczna, jeżeli podpowiecie mi, jak tutaj to odbieracie. Tymczasem Magda idzie na kawkę, tymczasem Magda zabiera się za montowanie filmu, kochani, z kolejnej wyprawy dla Was. Bardzo ciekawy, zaznaczam, bardzo mocno tutaj obrazujący w bardzo ciekawe zwroty akcji, więc wszystkie osoby, które gdzieś bardzo lubią takie klimaty z dreszczykiem, zapraszam z Mikiem już teraz, moi drodzy, na powiedzmy chyba, nie wiem, czy mi się to uda dzisiaj opublikować, bo dopiero musimy to zmontować, ale na pewno jutro, oczywiście na magiczną, na ten materiał. Buziaki.